Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Kolejny materiał z domowego kącika. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, dzisiaj opowiem Wam o zanętach, które ja używam i do zawodów, które udaje się wygrywać nieraz, i do wędkowania rekreacyjnego. Używam tylko dwóch modeli, nie potrzebuję więcej. Łowię tymi zanętami już bardzo długo. Co jest najważniejszą rzeczą moim zdaniem, to, że już doszedłem do takiej perfekcji, znam na tyle te mieszanki, że wiem, jak one pracują, jak je zrobić nad wodą czy w domu dzień wcześniej, żeby były idealne, jeżeli można powiedzieć, że coś może być idealnego. Po latach doświadczenia nie potrzebuję innych, chociaż mam też styczność z markami innymi, które dostałem od kogoś, tak jak mam u siebie Wonder Blacka, jakiegoś tam Sensasa bym też znalazł, ale to nie chodzi o to, żeby jakąś markę reklamować, broń Boże, nie reklamuję też Trapera ani Starfisha. To są zanęty, które ja kupuję za swoje pieniądze i użytkuję je parę lat z różnym skutkiem, ale myślę, że więcej jest tych skutków na plus, bo tak jak śledzicie moje filmy czy moje social media, to wiecie, że startując w zawodach nieraz udaje się to wygrać, nieraz zająć bardzo dobre miejsce wysokie i cały czas bazuje się tylko i wyłącznie na tych czterech paczkach. No i oczywiście, tak już wiecie, zawsze mam jakiś swój dodatek. Biorąc pod uwagę, że wędkuję bardzo długo, <clears throat> także łowiłem różnymi zanętami, ale tak jak już Wam wspomniałem, parę lat mam jedną mieszankę, bo mi się wydaje, że każdy wędkarz, który startuje w zawodach, powinien mieć jedną swoją mieszankę główną, bazową, z której będzie korzystał. No bo wiecie, takie skakanie, tego tygodnia łowię na to, następnego tygodnia łowię na to, później jeszcze na coś innego, to tak wiecie, kolorowo, fajnie, ale to nijak się ma z wynikami. Tak jest oczywiście moje zdanie. <laughs> Także jeżeli macie inne, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.
Zostawcie łapkę na samym początku. Kto nie subskrybuje, pstryk, będziecie ze mną w naszej, można powiedzieć, jak to nazwać, społeczności irlandzkiej i nie tylko. Ale wracając do tematu. Ja, tak jak już mówiłem, bazuję na dwóch mieszankach. Jest to Traper Expert Black. To jest zanęta typowo czarna i również traper serii Gold Competition, też czarna. Jak już wiecie, nie może się obejść bez Starfisha, czyli jednej z moich ulubionych kolendry, jak i również kolejna Starfisha, tym razem piernik. I tymi czterema zanętami, takimi smakami, takimi, takim doborem kolorów łowię cały rok. Na zawodach i rekreacyjnie. Na zawodach wiadomo, że stosuję Competition, chociaż eksperta tego również. To znaczy, jak podchodzę do zawodów, to taktykę sobie układam w głowie dzień wcześniej. Już wiem, na jakiej wodzie będę startował. Niektóre wody znam lepiej, niektóre gorzej, ale mogę już sobie wtedy taktykę ułożyć w głowie. I po prostu zazwyczaj jest tak, że do przykładowo paczki kilogramowej Competition dodaję pół paczki kolendry. Czyli robię półtora kilo mieszanki, gdzie zawsze tego jest moim zdaniem trochę za dużo, ale wolę, żeby mi zostało, jak ma mi zabraknąć. Zawsze mogę później to zamrozić, ale na razie o mieszankach. Mrożenie zostawimy na później. I słuchajcie, mieszam paczkę, jak już powiedziałem, i połowę kolendry ze sobą. Daje to fajny kolor. Zaraz Wam pokażę, jak to się prezentuje kolorystycznie, naturalnie. Po prostu otworzymy paczkę i przesypię. Mam naszykowane małe kuwety, ale za chwilę do tego dojdziemy. I owszem, różnie cza- czasami nie musi być to kolendra. Jeżeli jadę, znam wodę i wiem, że będzie przewaga przykładowo drobnej płotki, to strasznie fajnie działa zmieszanie Competition czy Eksperta z zanętą Starfisha piernik. I tak samo w tych samych proporcjach, czyli jedna paczka kilowa czarnej i pół kilo tej jasnej Starfisha.
I na tym jadę, uwierzcie mi, cały rok. Jeżeli jadę na rekreacyjne łowienie, to wiadomo, że te mieszanki staram się pogrubić, bo jadę załóżmy za linem, za dużym leszczem, jedziemy na noc z chłopakami, no to wtedy pogrubiam te mieszanki ziarnem albo dodatkowo peletem, który dodaję również do zanęty, albo podaję z pombem pelet sam. Można sobie, naprawdę jest tyle różnych rzeczy, które możemy zastosować. Możemy naprawdę każdą zanętę pogrubić, a te zanęty, których używam, jeszcze raz podkreślę, mam z nimi już na tyle tak długie doświadczenie, że tak naprawdę można powiedzieć, że nie są w stanie mnie czymś zaskoczyć. To bardziej ja zaskakuję siebie, dodając nowe składniki czy nowe boostery, które też tworzę sam. I staram się na zasadzie prób i błędów, czy z tym boosterem, czy z tym dodatkiem to pracuje lepiej, czy bardziej pobudza te ryby, ale wiecie, w cudzysłowie to też jest taka teoria nasza wędkarska. Nie zawsze to się sprawdza i nie zawsze możemy w stu procentach powiedzieć, że ta mieszanka nam odpaliła wodę. Wiecie, łatwo to zrobić, jeżeli startujemy na zawodach, jest przykładowo dziesięciu czy dwudziestu zawodników, już nie mówię o takich zawodach osiemdziesiąt plus zawodników, ale nie, nawet niech będzie tam mniejsza taka ekipa dziesięcioosobowa. Jeżeli z lewej strony kolega nie łowi, z prawej nie łowi, a wy łowicie i macie ryby w tempo, no to można wtedy wywnioskować, że ta wasza mieszanka te ryby pobudziła, no i idzie wam te wędkowanie tak, jak powinno iść. Ale wiecie, że na zawodach jest różnie. Czasami jest tak, że po prostu ta ryba usadowi się w jednym miejscu, jeden się do niej dobierze, a drugi nie. Bardziej mi się wydaje, że na zawodach trzeba podejść mieszanka swoje, ale też dystans. Przegruntować to, dać sobie czas do tego przegruntowania, żeby nie było później jakiegoś zonga. I krótka, długa linia u mnie zawsze jest zrobiona. Wiecie, te ryby raz są na długiej, raz są na krótkiej. Zazwyczaj te większe, jest większe prawdopodobieństwo, że będą na dłuższej linii, ale to też w cudzysłowiu. Zawsze na zawodach mi się fajnie łowi na krótkiej linii, bo to łowienie takie szybkościowe. Na pewno każdy z Was ma podobnie. Krótka linia, fajna zabawa, rybki w tempo, no bajka, nic dodać, nic ująć. Ale wracając do tematu zanęt, Tak jak wiecie, e, któregoś razu nie będę zdradzał receptury swoich żyletek, ale ogólnie nie chcę zdradzać receptury, bo wiecie, to jest mój tak jakby taki talizman. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, że to nie jest tak, że a, nie chcę powiedzieć, nie chcę powiedzieć. Nie, no ja po prostu dochodziłem do tego y, jakiś tam okres czasu, włożyłem w to swoją pracę, jeździłem, testowałem to, aż naprawdę te żyletki tak doszły do perfekcji, jeżeli chodzi o te wszystkie proporcje składników, które tam się znajdują. Łowię tym już parę lat, zawsze te żyletki są ze mną nad wodą. Nieważne, czy łowię na metodę, czy na klasyka, czy jestem na zawodach, czy na rekreacji, żyletki muszą być. Ale mówię, nie chcę zdradzać, jeszcze raz proszę, zrozumcie to, bo dużo mam pytań odnośnie, co to za żyletki. No wiecie, no booster, który zrobiłem i naprawdę jest fajny. Jeżeli będzie taki duży odzew i zrobię to, można powiedzieć, że bardziej komercyjnie i będzie dostępny do sprzedaży w niewielkich ilościach, zawsze możecie sobie kupić i może po prostu jak będziecie to testować nad wodą, dojdziecie do tego, co tam jest w środku, ale głównej tajemnicy nie chcę zdradzać, z jakich składników jest zbudowane, no bo to jest taki mój talizman i as w rękawie. Ale wracając do tematu, za chwilę otworzę paczki i zobaczycie na żywo kolory tych zanęt. Słuchajcie, no, pierwszy rzut otworzymy sobie Eksperta z Trapera. Naprawdę ta zanęta jest świetna. Czarna, drobno pomielona, super zapachu. Traper Expert. Teraz otworzymy Competition. Słuchajcie, Competition moim zdaniem jest dla mnie jedną z lepszych baz zanętowych, no bo ja nazywam to jako baza zanętowa. Słuchajcie, nie wiem jak będzie widać, ale są drobinki jakichś pieczywa czerwonego, takie naprawdę drobne. Ta, ta zanęta jest strasznie też drobniutka, podobnie jak Ekspert.
Pachnie tak samo fajnie, prezentuje się też fajnie. Ciemna mieszanka. I tak jak widzicie, co już Wam wspominałem, też wcześniej widzieliście, sporo ma czerwonych drobinek i żółtych ta Trapera Competition. Mówię, dla mnie te wszystkie zanęty to są na zasadzie, e, wiecie, na zasadzie bazy. To jest główna baza, która, do której dodaję swoje składniki. E, I tak jak już wiecie na pewno, każdą zanętę z każdej paczki, jak sobie zrobicie nad wodą, e, możecie ją albo zgasić. Jeżeli zrobicie to w domu dzień wcześniej, to wtedy można powiedzieć, że ją zgasicie, bo robiąc nad samą wodą ciężko zgasić całkiem za, zanętę, żeby ona była zgaszona w stu procentach. Najlepiej ja zawsze, jak wybieram się na jakieś duże leszcze, chcę, żeby zanęta nie pracowała, była zgaszona. Robię tą zanętę dzień wcześniej. Ona sobie przechodzi te wszystkie frakcje, wpiją wodę, te większe również mają na to czas. I tak już, jak Wam podkreślę, że lepiej, jeżeli chcecie tą zanętę, żeby ona w ogóle nie pracowała, można powiedzieć, żeby leżakowała, zgaszona typowo, zrobić sobie dzień wcześniej. Ale z każdej takiej mieszanki nad wodą, bo wiecie, jak się łowi, to te ryby albo wskakują od razu i mamy jakieś efekty, albo to jest takie kombinowanie i dłubanie ryby z przypadku, ale każdą zanętę, którą macie już zrobioną, możecie sobie w czasie zawodów czy w czasie wędkowania, możecie z tą zanętą kombinować, czyli dodając większą ilość trochę wody, tylko najlepiej to zrobić nie w tej samej kuwecie, gdzie macie nasypane tej zanęty dosyć sporo, tylko odsypać sobie do mniejszego pojemnika, przykładowo typu takiego, nieważne jaki to będzie pojemnik, i tą zanętę sobie domoczyć. Jak będziecie sobie sprawdzać, jeżeli ta konsystencja zanęty będzie taka już naprawdę wilgotna, też warto wrzucić, posłać taki koszyk do wody, jeden, drugi, trzeci, bo ta zanęta mokra będzie trochę bardziej szybciej pracowała, będzie strasznie windowała cząstki do góry. A równie dobrze możecie zrobić taką zanętę, która po uderzeniu o taflę wody, tak naprawdę, kiedy koszyk tylko wpadnie i uderzy o lustro wody, ona zrobi chmurę.
Totalną taką chmurę, słup, będzie zadyma wielka, a żeby tego dokonać na tej samej zanęcie, na każdej, to ją trzeba po prostu przemoczyć, czyli dodać na tyle dużo wody, żeby ona była taka, e, taka papka. Zrobi się z niej taka dosłownie papka, nie plastelina, a papka. I wtedy taką papkę do koszyka, ale to też taką papkę warto sobie zrobić w oddzielnym pojemniku. Do koszyka i jeszcze raz powtarzam, że podczas uderzenia w wodę koszyka robi się totalna chmura, robi się taka zadyma, a wiecie, czasami te ryby, które stoją gdzieś tam w toni, chcemy je ściągnąć do dołu, no to podczas takiej zadymy, podczas uderzenia o taflę wody koszyka jest duża szansa, że ta ryba później poleci za tymi częściami, które jeszcze będą podczas opadania koszyka wypadać. Tak przynajmniej mi to czasami skutkuje i tyłek ratuje, jak to mówią. Ale no każdy musi z Was spróbować, jeżeli chcecie, nie wiem, zasugerować się moją e, sugestią, to musicie spróbować, bo każda woda też jest inna. Wiadomo, że ja mówię o wodach stojących, to, to na rzekach łowię strasznie rzadko. Ja mówię typowo o wodach stojących, ale z każdej zanęty, uwierzcie mi, możecie, jak już macie zrobioną mieszankę, w osobne małe kuwety sobie odsypać, możecie zrobić całkiem inną mieszankę, inaczej pracującą. Może ona e, pracować w słupie, czyli odbijać te cząstki góra-dół. Możecie zrobić papkę, że będzie takie uderzenie w wodę i będzie to totalny Saigon, będzie taka chmura z miejsca. Warto się bawić, nie warto tylko i wyłącznie, jak zrobicie raz mieszankę i całe zawody pięć godzin używać tego, sam, tego samego, jak nie idzie. Bo jak idzie, to wiadomo, nie kombinujemy, no bo po co przekombinować? Ja mówię cały czas, jeżeli nam nie idzie coś, nie możemy się dobrać do ryb, chociaż nie zawsze też się uda, ale no trzeba próbować, trzeba po prostu próbować, kombinować, no bo to na tym to polega, to stojąc w miejscu do niczego nie dojdziemy, no bo wiecie, jak się nie idzie, to nigdzie nie dojdzie. A jeszcze Wam pokażę, bo już widzieliście trapera, a teraz Wam pokażę, jak wygląda kolorystycznie i jaką frakcję ma sucha zanęta StarFish. Tu mamy, tu porozsypywałem trochę na stole, ale to nie szkodzi. Żona może mnie nie zabije, zaraz posprzątam. Jezu, jak ta kolendra mi się podoba. Słuchajcie, wy nie wiecie, bo nie, nie jestem w stanie przez kamerę tego zapachu oddać, ale no taki piękny kolendrowy zapach.
I ta zanęta wygląda w ten sposób. Słuchajcie, tak samo ma jakieś drobinki. Tu widzę pomielona na pewno jest konopia. Jak w każdej zanęcie znajdziecie e, piekarnicze odpady typu jakieś ciastka zmielone, pierniki, wafle, ale naprawdę jest tak fajna. No i ta druga piernikowa, bo to jest kolendra, piernikowa ma strasznie podobny kolor i podobnie jest zrobiona, tylko po prostu ma piernikowy zapach. Trochę bałaganu się narobiło. No i słuchajcie, no przechodząc jeszcze raz do meritum, no piszcie, zostawcie łapkę, piszcie komentarze, co sądzicie na temat mojego podejścia. Może wasze podejście jest całkiem inne, to też fajnie, jakbyście się podzielili. Może macie jakiś pomysł, co mogę robić jeszcze inaczej podczas zawodów czy na rekreacji, żeby te ryby ściągnąć. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma jakieś, nie wiem, kupę pomysłów w głowie. Nie zawsze te pomysły są <laughs> fajne i się sprawdzają, ale no ja zawsze wychodzę z założenia, kto nie kombinuje, kto nie próbuje, ten do niczego nie dojdzie. No i tak samo jest z moimi boosterami. Ale tutaj o zanętach, nie o boosterach. O boosterach może nakręcimy jakiś odcinek, jak ja sobie je dodaję do zanęt, do, do swoich mieszanek. Ale to się wtedy już przygotuje inaczej, będzie po prostu akwarium i będę Wam pokazywał pracę zanęty. Tutaj w tym filmie chodziło mi o to, że bardziej chciałem Wam pokazać mój kierunek, czym ja się sugeruję. I moim zdaniem to jest bardzo istotne, żeby nie mieszać sobie w głowie i kombinować z zanętami typu łowimy dzisiaj tą firmą, za tydzień mam, kupiłem inną firmę. Nie, lepiej po prostu, nie wiem, jeżeli chcecie te tanie zanęty, bo traper czy StarFish to są naprawdę tanie mieszanki, uwierzcie mi, że z nich można sobie stworzyć mieszankę premium. Na sto procent jestem przekonany o tym, bo tych mieszanek używam. Bardzo długo, bardzo długo.
Ale do czego chcę jeszcze dojść na sam koniec tego filmu? Używając jednej mieszanki bardzo często, czy praktycznie zawsze na rybach, jesteście w stanie dojść do perfekcji, co jest ważną rzeczą, mieszania tej zanęty, łączenia z wodą czy z innymi składnikami. No bo naprawdę każda zanęta inaczej pije wodę, inaczej zachowuje się później, a to jest chyba istotne na rybach, żeby nie polec, a odnieść sukces, fajnie połowić, a nie posiedzieć, tylko poodpoczywać, chociaż odpoczynek jest wskazany, bo jesteśmy na świeżym powietrzu, to jedno z drugim idzie w parze. Także jeszcze raz zachęcam, jak będziecie nad wodą, potestujcie sobie. Każdy z Was jakiś tam pojemnik gdzieś znajdzie, najlepiej mieć dwa. W jednym pojemniku przemoczyć sobie zanętę, jeżeli ryby nie chcą reagować na tą wcześniejszą mieszankę, co zrobiliście, zobaczyć. Nie pomaga, przemoczyć ją totalnie, zrobić z niej papkę, zobaczyć, może ta chmura przyciągnie uwagę ryb i skusi je do żerowania. Bo wiecie, no nikt z nas tak naprawdę nie wie, jak ryby i na co reagują, to są tylko wędkarskie domysły, no ale czasami się sprawdzają. Także tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Dzięki wielkie za łapki, dzięki za komentarze. Zawsze miło widzieć nowych widzów. Trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą w domu. I widzimy się na kolejnej przygodzie mojej z Wami nad irlandzkimi wodami i nie tylko. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Yo!